Siemano, siemano, z tej strony wasz ulubiony diabelski Jupiter. Witam was serdecznie na moim kanale. Moi drodzy, no jakby to powiedzieć, Blizzard po raz kolejny zrobił nas w bambuko. A wszystko zaczęło się wczoraj. Jak wiecie, w poniedziałek wieczorem na kanał wleciał film, w którym omawiam najświeższe patchnotesy. I jakie było moje zdziwienie, kiedy we wtorek odpalam YouTube'a i widzę filmy innych twórców na ten sam temat, w których to jednak skupiają się na dość mocnym nerfie barbarzyńcy. Myślę sobie, kurczę, o co chodzi? Przecież omawiałem cały artykuł i no i nie było tam ani słowa o barbarzyńcy. I wiecie, co się okazało? Jak ponownie wszedłem na stronę Blizzarda, zobaczyłem, że do omawianego przeze mnie dzień wcześniej artykułu zostało dodane kilka akapitów, w których opisane są kolejne zmiany w grze. No i to dosyć istotne. No powiem szczerze, że zdębiałem. Wychodzi na to, że nie można za szybko robić materiałów na ten temat, bo po nocy mogą okazać się nieaktualne. No po prostu brak słów. Natomiast dalszy ciąg mamy dziś. Choć w tym przypadku jest to pozytywne info. Kiedy dziś rano odpaliłem Immortala, to przywitała mnie grafika informująca o powrocie lustrzanych klejnotów, czyli czegoś, co tygryski lubią najbardziej. Jeśli chodzi o same lustrzane klejnoty, to od szesnastego do dwudziestego drugiego października mamy możliwość jednorazowej aktywacji tych lustrzanych klejnotów przed wejściem do pradawnej szczeliny. Przypomnę tylko, że dzięki temu po ukończeniu tego biegu pradawnej szczeliny, za każdy legendarny klejnot, który w niej wypadł, kolejny klejnot tego samego typu zostanie nam dostarczony na pocztę w grze. Te dodatkowe klejnoty będą przypisane i będą miały losową jakość. Oczywiście ta jakość dotyczy tylko klejnotów pięciogwiazdkowych. I to wszystko w połączeniu ze zmodyfikowaną tabelą dropu pięciogwiazdkowych klejnotów, która również obecnie jest dostępna w grze, powoduje, że może być to dość ciekawy event. Zacznijmy więc od zmiany tej tabeli yy, dropu tych pięciogwiazdkowych klejnotów. Tym razem możemy wybrać sobie osiem klejnotów, którymi zupełnie nie jesteśmy zainteresowani. Nie chcemy, żeby nam wypadły, nie potrzebujemy ich. Tak jak widzicie, ja już dokonałem takiego wyboru. Generalnie, żeby to zmienić, klikamy sobie tą ikonkę. No i tutaj możemy dodawać albo odejmować te klejnoty, którymi nie jesteśmy zainteresowani, których nie chcemy. Wtedy przy takich wybranych przez nas klejnotów pojawia się taki, taki znaczek takiego przekreślonego kółka, takiej nieaktywności, zakazu, no coś takiego.
I dzięki temu mamy gwarancję, że te osiem klejnotów mamy wykluczone z puli pięciogwiazdkowych klejnotów, które mogą nam wypaść po ukończeniu biegu pradawnej szczeliny. Natomiast dzięki temu prawdopodobieństwo wypadnięcia pozostałych tych klejnotów pięciogwiazdkowych jest większe. Oczywiście prawdopodobieństwo ogólne wypadnięcia samego klejnotu pięciogwiazdkowego z emblematu pozostaje bez zmian, natomiast kiedy już z tego emblematu dostajemy pięciogwiazdkowy klejnot, no to mamy większe prawdopodobieństwo na to, że będą to, właściwie mamy wtedy stuprocentową pewność, że będzie to jeden z tych pozostałych klejnotów, których tutaj sobie nie odrzuciliśmy, a na pewno nie będzie to żaden z tych ośmiu odrzuconych klejnotów. Oczywiście nie musicie odrzucać ośmiu, możecie odrzucić jeden, dwa, trzy, pięć. Tutaj, tak jak widzicie, można wykluczyć od jednego do ośmiu różnych pięciogwiazdkowych legendarnych klejnotów. Klikając sobie tutaj ten guzik, możemy podejrzeć bieżącą pulę wypadania, która została po odrzuceniu tamtych klejnotów. No i tak ona wypada, tak ona wygląda w moim y, przypadku. Nie ukrywam, że najbardziej liczę i chciałbym wydropić niepokojące następstwo, bo tak jak wiecie, moim aktualnym celem, jeżeli chodzi o legendarne klejnoty, no jest po prostu wbicie go do rangi piątej. Także ja potwierdzam tą pulę, ustawiam tą pulę z wykluczeniem. Wrzucam dziesięć legendarnych emblematów, aktywuję lustrzane klejnoty i zaraz sobie wejdziemy do pradawnej szczeliny. Natomiast polecam Wam jeszcze, żeby tą pulę wypadania używać przez cały czas, przez te dwadzieścia jeden dni, za każdym razem, kiedy wrzucacie sobie jakieś te legendarne emblematy. Wiadomo, że no w zależności od buildu potrzebujemy takich, a nie innych tych legendarnych klejnotów, no i dzięki temu mamy większą szansę ich wydropienia. A teraz już nie przedłużamy. dziesięć legendarnych emblematów wrzuconych, lustrzane klejnoty aktywowane. Wchodzimy do pradawnej szczeliny. Sprawdzimy, czy tym razem zadziała szczęście youtubera. Nie patrzyłem, jakie mam modyfikatory. No widzę, że kwas się pojawia na podłodze, na ziemi. No to mniejsza o większość. I tak za chwilkę szczelina zostanie ukończona. Ostatnio, jak nagrywałem materiał o lustrzanych klejnotach, to później zapomniałem pokazać Wam tych dodatkowych, które wypadły. Nie kliknąłem poczty, więc dzisiaj muszę o tym pamiętać. No, niepotrzebnie uruchomiłem mm, nieśmiertelny gniew. Taki mały misklik. Oczywiście jak potrzeba elitek, żeby szybko ukończyć szczelinę, to, to ich nie ma.
Dość wolno wbija się ten pasek. Oczywiście w międzyczasie możecie zostawić łapkę w górę i subskrypcję na kanale. Jest nas coraz więcej, mam nadzieję, że ten licznik się nie zatrzyma. I zaraz przywołamy bossa. Gdzie on będzie? Daleko, blisko, gdzie on się pojawił? No, gdzieś go wywaliło kawałek. No jest. No i odpalamy wszystkie, wszystkie skille. Boss upadł i patrzymy, jaki kolor światła. Jest białe. Jest białe, jest pięć gwiazdek. Czy pewnie dwa na pięć, ale jest jakiś klejnot. Chyba to paszcza głębin z tego co widzę. Dwie paszcze głębin. Ciekawe, czy tu wypadają wszystkie te dwadzieścia, się, czy tu się pojawia te dwadzieścia? Nie, no tu się pojawia dziesięć, czyli tak naprawdę cztery paszcze głębin powinienem dostać. Chyba że coś zmienili. Zaraz to sprawdzimy. Podsumowanie. Paszcza głębin trzy na pięć. Czyli ta druga paszcza głębin to już była z tych lustrzanych. Zaraz zobaczymy, jakiej ona będzie jakości. Kryształ jedności, uścisk cierpienia, mchowy cierń, szyderczy śmiech, uświęcony kamyk, kamień serca, buntownicza dusza, skupiony wzrok Lo i osłabienie Seleda. No ten klejnot całkiem fajny. Oczywiście on jest przypisany, bo użyłem pomarańczowych emblematów, yy, ale uważam, że i tak całkiem fajny drop. Dobra, odzyskam na szybko sobie materiały. Czemu nie mogę tego zrobić? O, już mogę. Odzyskuję materiały. Wychodzimy ze szczeliny i sprawdźmy jeszcze pocztę. Tą drugą paszczę głębin. Rekord lustrzanych klejnotów. Aha, tutaj nie mam podglądu, czyli muszę zajrzeć w ekwipunek. A to dziwne, bo mówili, że będzie dostarczone na pocztę. Tutaj jakiś, jakaś dezinformacja. trzy na pięć i trzy na pięć, proszę. To są te dwa nowe, no pozostałe dwugwiazdkowe. No i teraz ciekawe, czy znowu jest yy, nieprawidłowy opis tych lustrzanych klejnotów, no bo ta jakość tego lustrzanego powinna być losowa. Czy miałem taki fart, że wylosowałem dwa razy paszczę głębin trzy na pięć? Nie wiem, nie będę tego rozpamiętywał. Oba klejnoty przypisane, także i tak na market nie pójdą. A ja chyba nie planuję z nich yy, korzystać, więc po prostu będą materiałem na przemiał. Tak mi się wydaje.
No dobrze, moi drodzy, w dzisiejszym krótkim materiale to by było na tyle. Pamiętajcie, żeby uruchomić sobie tą tabelę zmodyfikowanego dropu, żeby odpalić lustrzane klejnoty z legendarnymi albo wiecznymi legendarnymi emblematami. Dajcie znać oczywiście w komentarzach, jakie Wam udało się uzyskać wyniki, czy wypadły Wam jakieś fajne pięciogwiazdkowe klejnoty. Jeżeli podobał Wam się dzisiejszy materiał, to oczywiście zostawcie łapkę w górę, subskrypcję na kanale, a na dzisiaj to już wszystko. Do zobaczenia w kolejnym filmie. Trzymajcie się. Cześć!